Młody kelner dziwi się. Jak ten gość poznał, że do wina do, dodałem wody? W szkole uczono nas, że woda jest bez smaku. Szef restauracji gniewa się na kelnera. Co się z tobą dzieje? Wczoraj rozbiłeś trzy talerze i wazę. Dziś cztery talerze i dwa półmiski. Co znowu rozbijesz jutro? Nic. Jutro mam dzień wolny. Rozpędzony jeż biegnie przez pustynię. Nagle wpada na kaktusa i woła. Mamo, to ty? Dlaczego pająk ma osiem nóżek? Żeby mógł chodzić, kiedy jakiś dzieciak wyrwie mu sześć. Pani Krysiu, zwraca się szef do swojej blond sekretarki. Jeśli nie ma pani specjalnych planów na weekend, proszę pojechać ze mną na wieś. Mam taki miły domek w lesie nad jeziorem. Z przyjemnością, panie dyrektorze, odpowiada sekretarka. I wezmę też swojego chłopaka. Chłopaka? A po co nam jakiś chłopak, protestuje szef. A to na wypadek, gdyby pańska żona też chciała trochę odpocząć.